Cześć, ja jestem Dawid, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i wydarzyła się rzecz niemożliwa, bo odpisał mi na moją wiadomość na Instagramie sam Friz, czyli Kalo, Karol Wiśniewski, jak możecie właśnie zauważyć, yy, zaobserwował mnie. Yy, jest to jego drugie albo trzecie konto, ponieważ no z pierwszego by raczej nie odpisał, odpisał mi z drugiego yy, konta, które ma właśnie na Instagramie. I jak widzicie, dał mi wyzwanie, żebym nagrał na y, mój kanał właśnie w przeciągu godziny odcinek, y, jak mi y, każe właśnie to zrobić, a dostanę pięć tysięcy, także no robię to. Mam nadzieję, że mm, faktycznie wyślę te pięć tysięcy, że to nie jest scam, bo pisało faktycznie, że to jest Friz. Yy, także yy, dzięki Friz za tą ofertę, za to wyzwanie, oczywiście je przyjąłem, zrobiłem, także dzięki za obejrzenie tego odcinku, odcinka, trzymajcie się, zostawcie łapę w górę i subika i cześć!